Cześć grzybofile! W tym krótkim filmie zaprezentuję Wam podstawowe podobieństwa i różnice dwóch gatunków grzybów zaliczanych potocznie do grona prawdziwka szeroko rozumianego. Mam tu na myśli borowika szlachetnego i borowika usiatkowanego. Często rosną one bardzo blisko siebie. Tu mamy na przykład borowika szlachetnego. Taki nie za duży owocnik, no niestety mocno wyjedzony. A tu mamy borowika usiatkowanego. Oba są pyszne, oba są jadalne. Zobaczcie. Zacznijmy może od kapeluszy. Jak widzicie, borowik usiatkowany będzie miał kapelusz częściej właśnie taki jak tu, zamszowaty. Odcieniem się nie sugerujcie, bo akurat odcienie są dosyć zmienne, jak i <laughs> subiektywnie postrzegane mogą być. Natomiast borowik szlachetny częściej będzie miał skórkę kapelusza błyszczącą, a nie matową. Większość grzybiarzy podstawową różnicę dostrzega w trzonach, opisując tę różnicę jako niby taką, że usiatkowany ma siatkę na trzonie, a szlachetny nie ma. No nie jest to aż tak proste. Borowiki szlachetne też jak najbardziej mają siateczkę na trzonie. Zresztą możecie ją tutaj dostrzec mniej lub bardziej wyraźnie. Natomiast sam kolor trzonu jest moim zdaniem wyróżnikiem, bo ta siateczka w przypadku usiatkowanego jest po prostu dużo bardziej brązowa. W przypadku szlachetnego częściej będzie ona biała lub w kolorze trzonu. A tutaj u usiatkowanego widzicie, że na takim białawym tle siateczka jest od samego tego tła wyraźnie ciemniejsza. Na przykładzie tych młodszych owocników jest to chyba nawet jeszcze lepiej widoczna różnica. Mianowicie widzicie, tym razem po prawej stronie, może troszkę myląco umieściłem właśnie borowika szlachetnego. Jasna siateczka na ciemnym tle. Po lewej stronie borowik usiatkowany. No zdecydowanie ta siateczka nie jest jaśniejsza niż tło. A oto kolejny przykład takiego zestawienia. Siateczka u borowika usiatkowanego, ciemniejsza od tła i sam trzon dość ciemny. Siateczka borowika szlachetnego, jasna, tak jak i trzon. Ewentualnie od trzonu może być jaśniejsza, jak już Wam pokazywałem. U borowika usiatkowanego możecie też często dostrzec, tak jak być może tutaj po lewej stronie właśnie, lekkie takie poletkowate spękanie powierzchni kapelusza, nawet u tak młodych owocników jak właśnie ten. U borowika szlachetnego tak to nie wygląda, choć oczywiście jego skórka kapelusza również może być spękana, ale nie jest to tak częste i nie wygląda to identycznie. Dokładnie Wam niestety tego nie pokażę, bo sprzęt mi na to nie pozwala, ale zawsze możecie dołączyć do grona wspierających i umożliwić mi nabycie lepszego sprzętu. Te, jak i wiele, wiele innych grzybów, jak widzicie, zobaczycie zresztą w najnowszym moim filmie dla wspierających, bo właśnie nakręcenie filmu dla osób, które wspierają mój kanał, postanowiłem dziś się wybrać. I było to, a właściwie jest, już naprawdę udane grzybobranie. Tak więc zachęcam. Tymczasem dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia. Trzymajcie się zdrowo, cześć!